Hejka kochani, witam Was bardzo cieplutko. Dziś przychodzę do Was z haulem i z kilkoma ogłoszeniami. Hejka kochani, dziś przychodzę do Was z haulem i z kilkoma ogłoszeniami, ale to na końcu. Przejdźmy do zakupów, które poczyniłam w ostatnim czasie. Dawno u mnie właśnie żadnego haulu nie było, bo aż tak dużo tych rzeczy, powiem Wam szczerze, że sobie nie kupiłam. Trochę rzeczy Wam pokażę, które kupiłam w Nowym Jorku, trochę których się powymieniałam jeszcze z mamą i część rzeczy, które już mogliście widzieć na blogu, jeżeli ktoś śledzi mojego bloga. Pierwszą rzeczą, którą właśnie mogliście widzieć na blogu, a jeżeli jej nie widzieliście, to linka będziecie mieli na dole, jest taka bluzka, niby taka sportowa, niby elegancka, ale to właśnie ona tak wygląda. Ona ma takie tutaj perełki, większe, mniejsze, z cyrkoniami, a to wszystko jest naszyte na koronce, więc to bardzo ładnie wygląda. I przez to, że to jest właśnie taka dość sportowa rzecz i przez te właśnie tutaj gadżety, to bardzo tak raz, że oryginalnie wygląda, a dwa, że jest bardzo taka od razu sportowo elegancka. Ja lubię bardzo takie rzeczy. To jest jedna rzecz. Kolejną rzeczą, świeżuteńką, bo zakupioną wczoraj, jest bluzka z Rossa. <laughs> Czekajcie, tutaj. Tak się prezentuje. Jest to bluzeczka taka bardzo cieniutka, z takim właśnie tutaj krzyżem z przodu. I ona kosztowała wcześniej 18 dolarów, ja ją zakupiłam za 7,99. Tak się bardzo fajnie prezentuje. Oczywiście firmę podam Wam na dole, znajdę Wam linka od razu, jeżeli jesteście zainteresowani, Wam się spodoba, to może na stronce jeszcze są. Spódnica. Spódnica jest z wymianki <laughs> od mojej mamy, bo my z moją mamą bardzo lubimy się czasami wymieniać swoimi ubraniami. I ja dostałam właśnie od mamy taką spódnicę, tutaj z szerokim takim pasem, można jakiś tutaj pasek włożyć. I do tego tutaj, jak widzicie, jest pod spodem krótsza spódnica. Poczekajcie, żebyście mogli dobrze to widzieć. Krótsza spódnica. Tutaj jest taka prześwitująca, długa, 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 długa. I ona jest w ogóle krzywa na samym końcu. Bardzo ładnie się prezentuje. Ja już się w niej pokazywałam Wam na Instagramie, bo musiałam ją od razu przymierzyć.
I powiem Wam szczerze, że Wy się często pytacie, gdzie można zobaczyć właśnie te stroje, żeby można było zobaczyć na mnie, jak to wygląda. Więc ja Wam polecam właśnie mojego bloga, bo ja bardzo często tam wrzucam nowe stylizacje i tam właśnie możecie zobaczyć te ubrania, które Wam pokazuję w haulu, bardzo często właśnie w stylizacjach. Więc Was zapraszam. To jest ta spódnica. Jeżeli chodzi o tą spódnicę, to muszę Wam pokazać od razu buty, bo ta spódnica też się równie superancko będzie po prostu tutaj pasować do tej spódnicy. Znaczy ta spódnica do tych butów. To są butki z BCBG. Przepiękne buty zamszowe, robione na takie właśnie w stylu country. Mi się one bardzo podobają, są takie ażurkowe. Jedni mi na Instagramie pisali, że one już nie są modne, że były modne w Polsce 2 lata temu. Może i tak, może i nie, nie wiem, nie znam się, nie jestem jakąś fashionistką wielką. Po prostu kupuję to, co mi się podoba. A że zawsze chciałam mieć takie buty i tutaj w Stanach mieć takie buty to jest bardzo normalna rzecz i bardzo nawet tak mile widziane, <laughs> mile odbierane, przynajmniej tutaj w tych rejonach, gdzie ja mieszkam. Są bardzo wygodne i właśnie przez to, że są takie ażurkowe, nie jest w nich tak wcale ciepło, ale jest to prawdziwy zamsz skórzany, więc też nie ma takiej opcji, żeby jakoś strasznie bardzo się ta noga w nich pociła. I te butki, słuchajcie, wyszukał mi Marek. Jak ja byłam w pracy, to on poszedł obok mojej pracy, jest właśnie TJ Maxx, i poszedł mi i od razu mi wysłał zdjęcie, mówi, jaki ty masz numer? Ja mówię, wiesz, to jest różnie. No i szybko właśnie żeśmy się spisali SMS-ami, no i Marek mi zakupił, mówi, w razie czego można wymienić. No i te butki już zostały u mnie. No i tak te buty się spodobały mojej mamie, że moja mama sobie je też kupiła. Jeżeli chodzi o buty, to buty kosztowały w normalnej cenie chyba 150, a właśnie Marek wypatrzył je za 50 dolarów. Tak, za 50 dolarów, bo 49,99. Więc to są te buty. Już niedługo będą na blogu, bo one bardzo ładnie będą pasować do jesiennych stylizacji. Kolejną rzeczą, którą również możecie widzieć na blogu, to jest taka pleciona, znaczy pleciona, robiona jakby na drutach kamizelka. Ona też jest właśnie krótsza troszeczkę z przodu, dłuższa z tyłu. Piękne ma takie plecienia.
Mi się ona bardzo, ale to bardzo podoba. Ja ją zakupiłam w Rossie. Ona kosztowała normalnie sporo, jakoś coś koło, nie wiem, 70 dolarów w ogóle, bo to jest też BCBG. A ja ją zakupiłam za 14 dolarów, więc mi się bardzo opłacało. Kolejną rzeczą, którą mogliście widzieć też już na blogu w stylizacji takiej nadmorskiej, jest bluzka, taka zwykła bawełniana bluzka z 3/4 rękawkiem, tutaj takie ściągacze z dekoltem w fałkę. Jest to bluzka z Calvin Klein. Tak się prezentuje, typowo taki marynarski styl. Bardzo ładna taka i bardzo miło się nosząca, bo jest to bawełna, więc tutaj nie jakoś się bardzo w tym nie pocę. Super do shortów, co możecie właśnie widzieć na blogu, ale też do dłuższych spodni jak najbardziej. Kolejną rzeczą, którą sobie zakupiłam ostatnio, to jest sukienka, przepiękna sukienka, którą miałam ostatnio w pracy. Bardzo mi się ona spodobała. To jest taka koronkowa sukienka. Ona właśnie, tak jak tutaj widzicie, ma na biust takie wycięcie. Tutaj jest przezroczysta. No i tutaj ma halkę pod spodem i tak samo ma przezroczyste plecy. Plecy ma w ogóle takie dłuższe wycięcie i takie przezroczyste. No i idąc, ona jest długa, z przodu jest krótsza, a z tyłu jest dłuższa. I też rewelacyjnie do tych butów właśnie, które Wam przed chwilą pokazywałam, też idealnie pasuje. Też niedługo na blogu będzie z nią stylizacja. I rzecz, którą kupiłam w Nowym Jorku, tam nie poszalałam jakoś zbytnio, bo powiem Wam <laughs> szczerze, że u mnie jest dużo taniej. Dużo większa jest dostępność do takich sklepów, tych właśnie typowych, gdzie są przeceny. Zresztą my żeśmy nie chodzili po Nowym Jorku ze względu na zakupy, tylko typowo, żeby sobie pozwiedzać. To jest właśnie spódnica, którą zakupiłam w H&M-ie. Ona była w tej niedawnej kolekcji. Może jeszcze są, może teraz są na promocji, więc zachęcam Was. I ona jest z takimi jakby właśnie alanitami, ale one są po prostu przyklejone. One nie są jakoś tam mocniej wsadzone, one są po prostu przyklejone. Bardzo mi się właśnie one spodobały. Spódnica jest z takiej bawełny, z tyłu jest taki suwak i też są właśnie te nity. Bardzo ona mi się podoba. Też niedługo będzie w jakiejś stylizacji.
Na blogu. W Nowym Jorku jeszcze sobie zakupiłam, chciałam jakąś pamiątkę właśnie typową taką dla tego miasta. No i <laughs> długo szukałam i wybrałam sobie czapkę. Ja wiem, czapka jest troszeczkę, słuchajcie, zwykła baseballówka, jest troszeczkę <laughs> taka dość odważna i powiedziałabym pstrokaśna, ale ona mi się najbardziej spodobała z tych wszystkich czapek, jakie mieli w Nowym Jorku. I powiem Wam, że jedyny stragan miał takie akurat czapkę. No są tutaj tak fajnie postrzępione, z takimi <laughs> cyrkoniami. Dla niektórych to pewnie jest kiczowate bardzo, ale powiem Wam szczerze, że mi się akurat ona bardzo spodobała i bardzo stwierdziłam, że będzie mi przypominać o Nowym Jorku i rzeczywiście tak jest. Koszt jej to był jakiś, ja nie wiem, <laughs> jakieś śmieszne pieniądze, niecałe chyba 10 dolarów. I nawet ostatnio jak była u mnie znajoma, to powiedziała, że o, to kupiłaś ostatnio, jak teraz byłaś w Nowym Jorku. Ja mówię, że tak. O Jezu, jakie fajne, ja nigdy takich czapek nie widziałam. Ostatnią rzeczą, którą Wam chcę pokazać w tym haulu, jest sukienka z takim fajnym, zaraz mnie będziecie poprawiać, nie chcę Wam mówić, dla mnie to jest gepard, ale może dla Was to jest jakiś tam ryś, nie wiem, nie ryś, gepard, no ogólnie mówiąc kociak. Jak wiecie, co to jest za kociak, to piszcie. Z takim tutaj fajnym wycięciem z tyłu. Zaraz Wam pokażę, o. I ona też jest długa, ta sukienka, i właśnie przód jest krótszy, a tył jest dłuższy. Też Wam linka zostawię na dole, bo już się pytaliście mnie właśnie na Instagramie, gdzie można dostać tą sukienkę. I na moim drugim kanale na TheKretka2 możecie ją widzieć właśnie w ostatnim filmiku, jak sobie w niej tam <laughs> chodzę po parku. Okej, to już wszystkie moje zakupy. Teraz parę ogłoszeń dla Was. Po pierwsze, chciałam Wam ogólnie serdecznie podziękować za to, że jesteście, że jest Was coraz więcej. Bardzo się z tego cieszę, bo przybywa Was naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo ostatniego czasu, co po prostu <laughs> raduje moje serce. I właśnie dlatego ostatnio założyłam specjalnie dla Was skrzynkę, gdzie możecie do mnie wysyłać listy, wysyłać jakieś, nie wiem, inspiracje, no cokolwiek tylko chcecie. Ja Wam zostawię na dole właśnie adres tej skrzynki i już od jednej z Was, od Sary, dostałam właśnie piękną kartkę, która mieszka w Nowym Jorku, <laughs> którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli mnie teraz ogląda, i dziękuję jej za kartkę. Jest to naprawdę bardzo miłe poczytać o sobie takie miłe rzeczy.
I też ostatnio właśnie dostałam kolczyki <laughs> od Wicki, ale niestety nie napisała, jak się nazywa, więc nie mogę jej podziękować tak imiennie. Bardzo mi się podobają <laughs> takie śmiechowe serducha. I drugie takie ogłoszenie to zapraszam Was na Facebooka, bo na Facebooku jest dla Was konkurs. Konkurs trwa do 7 września, więc zainteresowanych bardzo serdecznie zapraszam na Facebooka. Ok, słuchajcie, to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiaj Was nie zanudziłam, że spodobał Wam się filmik i że w tych linkach, które Wam podam na dole, coś znajdziecie dla siebie. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!